W Ewangeliach czytamy, że Jezus w dzień, kiedy miał zostać wydany, udał się z apostołami do wieczernika, aby tam spożyć wspólnie z nimi wieczerzę paschalną. Podczas łamania chleba oraz podawania kielicha z winem wygłasza do zgromadzonych bardzo kontrowersyjne słowa. A gdy oni jedli, wziął Jezus chleb i pobłogosławił, łamał i dawał uczniom i rzekł: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Potem wziął kielich i podziękował, dał im mówiąc: pijcie z niego wszyscy, albowiem to jest krew moja nowego przymierza, która się za wielu wylewa na odpuszczenie grzechów. Ewangelia Mateusza 26, 26. Co Jezus miał na myśli, wskazując na chleb i mówiąc o nim, to jest ciało moje? Czy to możliwe, że w momencie, kiedy rozdzielił go pomiędzy swoich uczniów, w tajemniczy sposób chleb stał się rzeczywistym ciałem Jezusa Chrystusa, a wino jego krwią? Właśnie taki pogląd wyznaje oficjalnie Kościół rzymskokatolicki. Przez wieki formułowania nauki ostatniej wieczerzy w 1215 roku na Soborze Laterańskim duchowni uznali i ostatecznie ustanowili jej dogmat. W XIII wieku ogłoszono, że chleb oraz wino są nie tylko upamiętnieniem śmierci Zbawiciela, ale stają się również jego ciałem, krwią, wraz z całą duszą i bóstwem, zarówno w formie duchowej, jak i substancjalnej, pomimo iż ich konsystencja oraz smak nie ulegają widocznej przemianie. Kościół nazywa to transsubstancjacją, czy inaczej przeistoczeniem. Przyjęto, że podczas mszy za sprawą autorytetu kapłana oraz mocy wypowiadanych przez niego słów konsekracji hoc est corpus meum, Jezus zostaje sprowadzony z nieba na ołtarz, aby uobecnić się pod postaciami chleba i wina, ponownie przez to stając się żywą ofiarą. W ten tajemniczy sposób pokarm znajdujący się na ołtarzu przestaje być dłużej pokarmem i przemienia się w Boga, nie symbolicznie, ale w dosłownym tego słowa znaczeniu. Skoro zaś ma to miejsce, hostię należy czcić w taki sam sposób, w jaki winno się czcić samego Boga. W katechizmie Kościoła katolickiego czytamy: ponieważ w sakramencie ołtarza obecny jest sam Chrystus, należy go czcić kultem adoracji. Przez konsekrację dokonuje się przeistoczenie chleba i wina w ciało i krew Chrystusa. Pod konsekrowanymi postaciami chleba i wina jest obecny żywy i chwalebny Chrystus w sposób prawdziwy, rzeczywisty i substancjalny, z ciałem, krwią, duszą i bóstwem. Papież Paweł VI oświadczył: niezależnie od naszej świadomości chleb i wino po konsekracji rzeczywiście przestają istnieć, także po niej godne uwielbienia ciało i krew Pana Jezusa są prawdziwie przed nami obecne pod postaciami sakramentalnymi chleba i wina, jak życzył sobie tego sam Pan, aby dać nam siebie na pokarm i aby nas zespolić w jedności swego ciała mistycznego.
Słowo msza pochodzi z łaciny i znaczy tyle, co ofiara. Jej liturgia koncentruje się głównie na ofierze Pana Jezusa, nie tylko w czasie przeszłym, ale i obecnym, ponieważ Kościół wyznaje, że o dziwo ofiara Chrystusa wciąż trwa, z tym, że teraz ma ona miejsce nie na Golgocie, ale w ręku kapłana. Dzięki niej, czyli poprzez przeistoczenie zachodzące na ołtarzu, wierni natomiast pozyskują łaski oraz błogosławieństwa niezbędne do uświęcenia ich dusz. O tym, jak wyniosłe i chwalebne miejsce zajmują kapłani w życiu Kościoła rzymskokatolickiego, świadczą nie tylko encykliki papieży, ale również ich osobiste przemówienia. Na jednym z takich spotkań, mającym miejsce 22 czerwca 1957 roku w Ołtarzewie, kardynał Stefan Wyszyński skierował do kapłanów bardzo odważne słowa. Otrzymaliście w tej chwili straszliwą władzę. To jest władza nie tylko nad szatanami, nie tylko nad znakami sakramentalnymi, ale przede wszystkim nad samym Bogiem. Jesteście przecież spirituales imperatores, a jako tacy macie władzę rozkazywać nawet samemu Bogu. On tego zapragnął, On tego od was chciał. Będziecie mu rozkazywać, gdy na wasze słowa zstępować będzie na ołtarze Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy. Kto ku wam patrzy, widzi w was Boga. Kto do was się zbliża, nie szuka ludzkiego, ale Bożego. Założyciel zakonu redemptorystów Alfonso Liguori posunął się jeszcze dalej. W podręczniku dla kapłanów katolickich napisał: Dostojeństwo kapłana bierze się także stąd, że posiada on moc nad prawdziwym i mistycznym ciałem Jezusa Chrystusa. W sprawie mocy, jaką kapłani sprawują nad prawdziwym ciałem Jezusa Chrystusa, naucza się, że gdy wygłoszą słowa konsekracji, wcielone słowo jest zobowiązane posłusznie przyjść do ich rąk w postaci sakramentu. Sam Bóg, posłuszny wypowiedzianym przez kapłanów słowom hoc est corpus meum, zstępuje na ołtarz, przychodzi gdzie go zawołają, ilekroć go zawołają, oddając się w ich ręce, choćby byli jego nieprzyjaciółmi. Gdy już przyjdzie, pozostaje całkowicie w ich gestii, przesuwają go z miejsca na miejsce, jak im się podoba. Mogą też, jeśli sobie życzą, zamknąć go w tabernakulum, zostawić na ołtarzu lub usunąć na zewnątrz kościoła. Mogą też, jeśli tak postanowią, spożyć jego ciało lub podać innym jako pokarm. W ten sposób kapłan może być nazwany stworzycielem swego Stwórcy, gdyż wypowiadając słowa konsekracji, stwarza on jakby Jezusa w sakramencie, dając mu w nim życie, a także oferuje go jako ofiarę wiecznemu Ojcu. Wystarczy, że kapłan powie hoc est corpus meum i oto chleb przestaje być chlebem, ale staje się ciałem Jezusa Chrystusa. Dlatego święty Bernard ze Sieny mówi: moc kapłana jest mocą boskiej osoby, gdyż transsubstancjacja chleba wymaga tyle samo mocy, ile stworzenie świata.
Alfonso Liguori nazwał katolickich kapłanów stworzycielami samego Stwórcy. W związku z tym Jezus powinien oddawać im cześć, gdyż w piśmie napisano: czcij ojca swego. Jak jednak widać, Kościół rzymskokatolicki nie tylko nie widzi w tym problemu, ale nawet taki pogląd propaguje. Wobec powyżej przytoczonych słów nasuwa się zatem bardzo poważne pytanie, mianowicie, czy rzeczywiście święty, wszechmocny Bóg zgodził się na tak przedmiotowe i upokarzające traktowanie oraz zdał się na absolutną łaskę hierarchów Kościoła, aby na ich rozkaz czy przyzwolenie mógł objawić ludziom swoją obecność? Pismo Święte rozwiewa w tej kwestii jakiekolwiek złudzenia. Bóg zwiastowany przez katolickich kapłanów w żadnym szczególe nie przypomina tego, który objawił się na kartach swojego słowa. Oto co o nim czytamy. Bóg, który stworzył świat i wszystko, co na nim, ten będąc Panem nieba i ziemi, nie mieszka w świątyniach ręką zbudowanych, ani też nie służy mu się rękami ludzkimi, jak gdyby czego potrzebował, gdyż sam daje wszystkim życie i tchnienie i wszystko. Wejdź do jaskiń skalnych i skryj się w prochu ze strachu przed Panem i przed blaskiem Jego majestatu, gdy powstanie, aby wstrząsnąć ziemią. Dumne oczy człowieka opuszczą się, a pycha ludzka zniży się, ale jedynie Pan wywyższy się w owym dniu, bo dla Pana zastępów nastanie dzień sądu przeciw wszystkim pysznym i nadętym i przeciw wszystkim hardym, by się ukorzyli. Mówię do zuchwałych, nie bądźcie zuchwali, a do bezbożnych nie wynoście się, nie podnoście głów przeciwko niebu, nie mówcie zuchwale przeciwko Bogu, bo nie ze wschodu, ani z zachodu, ani z pustyni, ani z gór przychodzi sąd, lecz Bóg jest sędzią. I stanie się w owym dniu, mówi Pan, że zniknie odwaga króla i odwaga książąt i zdrętwieją kapłani, a prorocy będą przerażeni. Kościół rzymskokatolicki w celu uzasadnienia realności transsubstancjacji, czy też prościej mówiąc nauki przeistoczenia, powołuje się głównie na słowa Jezusa skierowane do Żydów w synagogi w Kafarnaum. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, trwa we mnie, a ja w nim. Cytat zapisany w tak wybiórczej formie można znaleźć w punkcie 1406 Katechizmu Kościoła. Duchowni twierdzą, że Jezus w synagodze zwiastuje Żydom tajemnicę Eucharystii, a dokładniej tajemnicę przeistoczenia, zachęcając ich do spożywania Jego ciała pod postacią chleba. Taki zabieg powtarzany cyklicznie oraz przyjmowany z wiarą miałby umożliwić im zbawienie i zapewnić żywot wieczny, podobnie jak ma to miejsce podczas mszy. Kiedy jednak weźmiemy pod uwagę cały kontekst nauki Jezusa, okazuje się, że jest wręcz odwrotnie. Jezus nie oferował im chleba, ale go odmówił, ponieważ to właśnie z tego powodu Izraelici głównie za nim chodzili, aby się najeść. W odpowiedzi rzekł im Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, szukacie mnie nie dlatego, żeście widzieli znaki, ale dlatego, żeście jedli chleb do sytości. Troszczcie się nie o ten pokarm, który ginie, ale o ten, który trwa na wieki, a który da wam Syn Człowieczy. Jego to bowiem pieczęcią swą naznaczył Bóg Ojciec.
Jezus nie miał dla nich chleba, który, jak stwierdził, ginie, zatem jest nietrwały i ulega rozkładowi, jak każdy chleb, ale wskazuje na siebie samego, gdyż tylko On jako Bóg trwa na wieki. Uświadamia im przez to pewną prawdę, która pojawia się notorycznie na kartach Nowego Testamentu, mianowicie, aby zabiegać przede wszystkim o pokarm duchowy w postaci Bożych nauk i poświęcać swoje doczesne życie na szukanie i realizowanie woli Bożej. Dokładnie to samo było pokarmem Jezusa względem Boga Ojca, co też wyjawił swoim uczniom. Moim pokarmem jest wypełnić wolę tego, który mnie posłał i wykonać Jego dzieło. Podobnego typu przesłanie, jednak w bardziej przystępnej formie, możemy odnaleźć w Ewangelii Łukasza. I wy zatem nie pytajcie, co będziecie jedli i co będziecie pili, i nie bądźcie o to niespokojni. O to wszystko bowiem zabiegają narody świata, lecz Ojciec wasz wie, że tego potrzebujecie. Starajcie się raczej o Jego królestwo, a te rzeczy będą wam dodane. Kiedy Izraelici już na samym początku przerwali nauczanie Jezusa, żeby się dowiedzieć, co mają czynić, aby zadowolić Boga, On im nie odpowiedział, aby spożywali chleb, ale żeby w Niego uwierzyli. Rzekli więc do Niego: cóż mamy czynić, aby wykonywać dzieła Boże? Odpowiedział Jezus i rzekł im: to jest dzieło Boże, wierzyć w tego, którego On posłał. Jezus mówił do nich dalej, wskazując na siebie: to jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki, jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chleb eucharystyczny, jak wiadomo, nie zstępuje z nieba, ale jest wypiekany ze zbóż, które rosną w ziemi. W żadnym miejscu tego rozdziału nie czytamy, aby to chleb był Jezusem. Wręcz przeciwnie, to Jezus we własnej osobie był i nadal jest tym chlebem.
This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Powróćmy teraz ponownie do wieczernika. Kiedy Jezus łamał chleb i rozdzielał wino pomiędzy swoich uczniów, od razu uzasadnił im sens wieczerzy, którą spożywali. W Ewangelii Łukasza czytamy: Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał, mówiąc: to jest ciało moje, które za was będzie wydane. To czyńcie na moją pamiątkę. Tak samo i kielich po wieczerzy, mówiąc: ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. Apostoł Mateusz uzupełnia relację Łukasza, dodając, że krew zostanie wylana na odpuszczenie grzechów. Jezus wytłumaczył uczniom, że ten obrządek jest symbolem nowego przymierza, jakie zostanie zawarte z ludźmi poprzez wydanie Jego ciała na mękę, bowiem dzięki tej krzyżowej śmierci miało się dokonać dzieło odkupienia. I tak też się stało. Chrystus, wskazując na chleb i wino, nie powiedział to się stało, czy też to się przemieniło, ale to jest. Słowo to jest tłumaczone jest w innych miejscach Biblii także jako to oznacza, a więc to reprezentuje.
Można samemu sprawdzić, jak brzmi oryginalny tekst w przekładzie interlinearnym i porównać go choćby z wersetem z Dziejów Apostolskich 1:19 czy listu do Rzymian 1:12, który w tamtym miejscu przetłumaczony jest przez Biblię Tysiąclecia w sposób prawidłowy. Po drugie, Jezus podczas ostatniej wieczerzy, mówiąc to jest ciało moje, w miejscu ciało używa greckiego słowa soma. Soma w wielu miejscach Pisma Świętego często występuje w znaczeniu przenośnym. Apostoł Paweł na przykład użył tego samego zwrotu w odniesieniu do chrześcijan, posługując się obrazem metaforycznym. Napisał, że ich ciała są martwe z powodu grzechu, co z fizycznego punktu widzenia oczywiście nie miało miejsca, gdyż byli żywi. Jeśli jednak Chrystus jest w was, to chociaż ciało jest martwe z powodu grzechu, jednak duch jest żywy przez usprawiedliwienie. Sens słów Jezusa, to jest ciało moje, można wiernie zilustrować na przykładzie fotografii. Jezus we wieczerzy pokazał uczniom swoje zdjęcie. Pomimo tego, iż identyfikował się z tym ceremoniałem, nigdy nie powiedział, że jest nim sam w sobie. Podobnie jak fotografia nadal pozostaje tylko fotografią, choć widnieje na niej wizerunek człowieka czy jakieś wydarzenie, tak człowiek nie staje się fotografią, kiedy wskazując na nią palcem mówi: to jestem ja. W małej dogmatyce dla świeckich czytamy, że ofiara mszy świętej jest w swej istocie równa ofierze krzyżowej. Kościół naucza, że konsekrowany pokarm ma taką samą wartość i zbawienną moc, jak ofiara Pana Jezusa dokonana na krzyżu. Co więcej, znaczy to, że Chrystus umiera ponownie, cierpiąc za grzechy świata, a jego ciało jest rozrywane i konsumowane przez kapłana oraz wiernych tysiące razy dziennie podczas każdej mszy na świecie. W jakim poniżającym i brutalnym świetle przedstawia świętego Boga dogmat przeistoczenia oraz pogląd o nieustających torturach i konsumpcji Jego Syna. Każdy, kto spożywa hostię, powinien być o tym w pełni przez Kościół uświadomiony. Ale czy tak jest? Odpowiedź jest oczywista. Pomimo że Bóg trwa wiecznie i nie ma początku ani końca, katolicki kapłan poprzez konsekrację daje mu życie, a nawet i odbiera, ponieważ Chrystus ostatecznie jako powtórnie złożona ofiara kona w jego dłoniach, po czym trafia do ust i rozkłada się w żołądku, a dalej to już nawet wstyd mówić. Natomiast w razie, gdy hostia zostanie przypadkowo upuszczona, kapłan umieszcza ją w specjalnym naczyniu z wodą, aby doszczętnie się rozpuściła, tym samym unicestwiając konsekrowanego Jezusa. W każdym przypadku eucharystyczny Chrystus zawsze ponosi śmierć. Tym sposobem to, co dziś rośnie na polu jako zboże, z którego jest wypiekany chleb, i w winnicy jako grona, z których wytłacza się wino, pomimo tego, że dziś nie są Bogiem, jutro, o ile trafią za mury Rzymu oraz znajdą przywilej i łaskę znaleźć się w ręku kapłana, mogą nim pozostać. Sam Jan Chrzciciel, który był spokrewniony z Jezusem, czuł się niegodny rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Katoliccy kapłani natomiast czują się godni dawać mu życie w sakramencie. Niewiarygodne bluźnierstwo.
Wiadome jest także, że samo źródło nauki o spożywaniu bogów pod postacią chleba wywodzi się z wierzeń pogańskich, a opisy fragmentów z tych obrzędów znajdujemy również na kartach Pisma Świętego. Znany historyk Will Durant powiedział, że wiara Kościoła rzymskokatolickiego w transsubstancjację wyrażającą się w ceremoniach to jedna z najstarszych ceremonii religii prymitywnych. Synkretyzm i mistycyzm Bliskiego Wschodu wywarły wielki wpływ na kraje Zachodu, szczególnie na Włochy. W Egipcie kapłani piekli specjalne ciastka, które po poświęceniu miały się przemieniać w ciało Ozyrysa. Idea transsubstancjacji była również obecna w religii Mitry, w którym sakrament ciasta i napoju haoma miał wiele cech obrzędów katolickiej Eucharystii. Idea zjadania bóstwa bardzo rozpowszechniła się wśród ludów Meksyku i Ameryki Środkowej na długo przed tym, zanim usłyszały one o Chrystusie. Gdy hiszpańscy misjonarze wylądowali po raz pierwszy w tych krajach, ich zaskoczenie wzrosło, gdy patrzyli na obrzędy religijne bardzo przypominające im komunię, podobizny wykonane z ciasta, zjadane przez tych, którzy twierdzili, że jest to ciało bóstwa. Historycy zaznaczają, że mitraizm był praktykowany właśnie w Rzymie, skąd też pochodzi rzymskokatolickie wyznanie wiary. To, co ma miejsce na łonie Kościoła katolickiego, nie jest niczym nowym. Stary Testament ku przestrodze pełny jest przykładów odstępstwa Izraelitów od Boga. Boży lud brał udział w bałwochwalczych ceremoniach, czcząc wytwór ludzkich rąk oraz składając swoim bożkom ofiary z pokarmów, za co ściągnęli na siebie nieszczęście i zostali przez Boga srogo ukarani. Podobne praktyki niestety od stuleci zachodzą na łonie Kościoła rzymskokatolickiego, z tą różnicą, że robi się to pod szyldem chrześcijańskiej terminologii. Nie trzeba zatem być prorokiem, aby wiedzieć, jak i w tym przypadku się to skończy. Jednak aby nie było co do tego żadnych złudzeń, apostoł Jan w 17 i 18 rozdziale Księgi Apokalipsy całkowicie je rozwiewa. Ale o tym nie w tym filmie. Jedno z przykazań dekalogu w Biblii mówi: nie będziesz miał bogów cudzych obok mnie, nie będziesz czynił żadnej rzeźby ani żadnego obrazu tego, co jest na niebie wysoko, ani tego, co jest na ziemi nisko, ani tego, co jest w wodach pod ziemią. Nie będziesz oddawał im pokłonu i nie będziesz im służył, ponieważ ja, Pan Twój Bóg, jestem Bogiem zazdrosnym, który karze występek ojców na synach do trzeciego i czwartego pokolenia względem tych, którzy mnie nienawidzą. Okazuję zaś łaskę aż do tysięcznego pokolenia tym, którzy mnie miłują i przestrzegają moich przykazań. Choć katechizmowy dekalog zaczerpnął 10 przykazań z Pisma Świętego, to jednak ich treść zapisana jest w bardzo zubożałej formie. Próżno w nim szukać dalszej części pierwszego przykazania, gdyż Kościół wykluczył je ze swojego nauczania. I choć Bóg kategorycznie zakazuje tworzenia ikon w celach religijnego kultu oraz zabrania oddawać cześć dziełu ludzkich rąk, ludzie do obecnych czasów w krajach zdominowanych przez rzymski katolicyzm nadal biorą w tym udział. Co więcej, dla większości z nich Uchodzi to wręcz za akt pobożności, podczas gdy Bóg mówi, że przez to jedynie okrywają się hańbą w Jego oczach. Wszyscy rzeźbiarze bożków są niczym. Dzieła ich ulubione na nic się nie zdadzą. Ich czciciele sami nie widzą ani nie zdają sobie sprawy, że się okrywają hańbą. W tym momencie nasuwa się kolejne zasadnicze pytanie, mianowicie, czy hostia ma coś wspólnego z bałwochwalstwem i bożkami? Rozpatrując to zagadnienie w świetle Bożego Słowa, okazuje się, że ma i to bardzo wiele, gdyż jak już wcześniej wspomniałem, Kościół wierzy i naucza, że kapłan poprzez konsekrację stwarza z chleba i wina Boga. Bóg jednak zupełnie temu zaprzecza. W księdze proroka Jeremiasza zapewnia nas, że jest to niemożliwe. Czy może człowiek uczynić sobie bogów? To przecież wcale nie są bogowie. Nie są bogowie. Pismo Święte nie czyni żadnej różnicy pomiędzy dziełem ludzkich rąk. Zarówno obraz, figura, jak i opłatek to jedynie wytwór człowieka i każde z nich stanowi wyobrażenie ludzkiego umysłu. Co za tym idzie, nigdy Bogiem nie było i nim być nie może. Będąc więc z rodu Bożego, nie powinniśmy sądzić, że bóstwo jest podobne do złota, srebra albo do kamienia, wytworu sztuki i ludzkiego umysłu. Ludzkiego umysłu. Ludzkiego umysłu. W związku z powyższym trzeba uznać, że skoro katolicki kapłan nie może uczynić sobie Boga z kawałka chleba, to ludzie adorujący hostię dopuszczają się zbiorowego bałwochwalstwa, gdyż zwyczajnie oddają pokłon dziełu ludzkich rąk, stworzeniu zamiast Stwórcy. Nie chodźcie za cudzymi bogami, aby im służyć i oddawać im pokłon. I nie pobudzajcie mnie do gniewu dziełem swoich rąk, a nie uczynię wam nic złego. Lecz wy mnie nie słuchaliście, mówi Pan, pobudzając mnie do gniewu dziełem swoich rąk ku waszej zgubie. Podczas gdy Bóg raz za razem ukazuje katastrofalne konsekwencje związane z tego typu praktykami, Rzym nie widzi w nich nic złego. Co więcej, zachęca do tego również swoich wiernych, obiecując im Boże łaski, podczas gdy Bóg mówi o przekleństwie i o sądzie. Kapłani na zarzuty bałwochwalstwa w najdelikatniejszym przypadku odsyłają do katechizmu wyjaśniających wszystko publikacji teologów czy portali internetowych, których rozważania niestety najczęściej również stoją w jawnym kontraście z Bożymi naukami. Tym oto sposobem historia ponownie zatoczyła koło, gdyż kapłani Izraela robili dokładnie to samo. Rezultat był zawsze taki sam. Kiedy czas Bożej cierpliwości dobiegł końca, a ludzie w dalszym ciągu trwali w swoim uporze i odrzuconych przez Boga pokoleniowych tradycjach, naród był osądzony i ukarany. Prorocy prorokują fałszywie, a kapłani nauczają według własnego widzimisię. Mój zaś lud kocha się w tym. Lecz co poczniecie, gdy to się skończy, skończy, skończy.